Mamy w domu rodziców czy dziadków, a zresztą nie musimy mieć w domu starszych ludzi, bardzo często to są też i młodzi ludzie, a czasami dzieci, to zauważmy, iż kiedy zostaje wdrożone jakieś leczenie, to najczęściej, to bardzo często to leczenie towarzyszy nam przez wiele lat, a nawet dożywotnio, tak? Witajcie kochani. Dzisiaj chciałbym poruszyć ważny temat, a mianowicie odstawianie leków psychiatrycznych. Dlaczego chcę mówić nie o całościowym leczeniu, a o tym elemencie odstawiania leków? No, dlatego, ponieważ przychodzi do mnie bardzo wielu pacjentów, którzy już są w terapii, są w leczeniu u jakichś lekarzy i decydują się, chcą odstawić leki. Wielu pacjentów, którzy jeszcze się nie zdecydowali na leczenie, zaczyna od tego pytania, jak te leki będą odstawiane. Z czego to wynika? No, wynika to przede wszystkim z faktu, iż zdecydowana większość ludzi, którzy sięga po leczenie psychiatryczne i sięga je z własnej nieprzymuszonej woli. To nie jest sytuacja, w której ktoś jest po prostu bardzo ciężko chory, występują u niego objawy psychozy i on musi być leczony, często bez zgody. Nie. Mówimy tu o sytuacji, w której ktoś cierpi na przykład na popularną, nie wiem, depresję, zaburzenia snu i tak dalej i waha się, czy zdecydować się na farmakoterapię, czy się na nią nie decydować. To ludzie ci mają jednak opór, ponieważ boją się, że to leczenie w jakiś sposób ich uzależni. I boją się tego uzależnienia w sposób dwojaki. Z jednej strony dosłownie takiego uzależnienia farmakologicznego, jakie występuje chociażby przy używaniu alkoholu, przy używaniu substancji narkotycznych, tak? Czyli, że mówiąc krótko, próba odstawienia zakończy się występowaniem objawów zespołu abstynencyjnego, no i będą niejako niewolnikiem takiego leku. Ale też jest grupa ludzi, którzy boją się innego stanu, a mianowicie boją się sytuacji, w której tak się przyzwyczają do tego dobrego, że nie będą mogli bez tego leku żyć, będą się po prostu lepiej czuli, lepiej funkcjonowali z tym lekiem. No a przecież, jak twierdzą, lepiej leku nie brać, lepiej sztucznie tego mózgu nie stymulować. Ja powiem tak, do pewnego stopnia zgadzam się z tym. Oczywiście uważam, że jeżeli nie musimy brać leku, to po co mamy wydawać pieniądze? Każdy lek bez wątpienia ma działania niepożądane. Każdy w jakiś tam większy czy mniejszy sposób, nie wiem, interferuje z innymi lekami, chociażby poprzez wpływanie na metabolizm wątroby. Więc pewnie ja nigdy nie mówię pacjentom, którzy nie muszą brać leków, żeby takie leki brali. Takich powodów nie ma.
Ale popatrzmy na to z drugiej strony. Mamy w domu rodziców czy dziadków, a zresztą nie musimy mieć w domu starszych ludzi, bardzo często to są też i młodzi ludzie, a czasami dzieci. To zauważmy, iż kiedy zostaje wdrożone jakieś leczenie, to najczęściej, to bardzo często to leczenie towarzyszy nam przez wiele lat, a nawet dożywotnio, tak? Kiedy zaczynamy na przykład leczyć, nie wiem, cukrzycę insuliną, jeżeli zaczynamy leczyć nadciśnienie tętnicze, czy chociażby kiedy nałożymy na nos okulary, tak bardzo często w młodym wieku, no to już nam towarzyszy przez całe lata i tak jak powiedziałem, u tych starszych ludzi narasta liczba tych tabletek, które są tam brane. No, byle ich nie było za dużo, no ale to jest naturalne, tak? Ponieważ dlaczego mamy nadciśnienie tętnicze? No różne są tego mechanizmy. Jednym z tych elementów jest to, że po prostu ta elastyczność naczyń krwionośnych, ona się zmniejsza z wiekiem. Po prostu z czasem to jest konieczność, tak? Zastosowania leku przeciwko nadciśnieniu. Te leki są też tak dobierane, testowane. Wyprodukowanie leku to są miliardy dolarów, to są ogromne pieniądze takiego leku, który będzie dostarczony skutecznie na rynek, no, że uwzględniają różne za i przeciw. I co do zasady ludzie, którzy biorą przez kilkanaście, kilkadziesiąt leków leki, no dożywają sędziwego wieku, prawda? Ja spodziewam się, że Henry Kissinger, który zmarł niedawno, dożywszy 100 lat, no podejrzewam, że jakieś tam różne leki musiał brać, tak? Tak więc też tego znowuż nie ma się co aż tak bardzo bać i nie ma co demonizować, że leki psychiatryczne jakoś tam się w szczególny sposób od innych leków różnią. Ale w istocie taki element, jak odstawiać leki, się pojawia i dzisiaj chciałem o tym powiedzieć. Więc zacznę może od sytuacji, w której pacjent przyjmuje neuroleptyki, czy to pierwszej, czy drugiej generacji, czyli leki takie jak chociażby olanzapina, risperidon, kwetiapina, ponieważ wystąpił u niego, u pacjenta stan psychotyczny. No tutaj, jeśli chodzi o odstawianie tych leków, obowiązują pewne reguły i zasada jest taka, że po pierwszym epizodzie psychotycznym trzeba lek brać przynajmniej 2 lata, po drugim 5 lat. No, jeżeli dwukrotna próba odstawienia kończy się niepowodzeniem, no to należy ten lek przyjmować już raczej do końca życia. Oczywiście można próbować takie leki odstawić, no ale wtedy pacjent musi być pod częstą opieką lekarza. Mi zdarzały się takie sytuacje, że odstawiałem pacjentom lek, no prosiłem wtedy ich o kontakt nawet kilka razy w tygodniu, o przychodzenie raz w tygodniu i bywało tak, że pacjent czuł się na tyle źle, że decydował się na powrót do leczenia. Bywało tak, że odstawił ten lek na wiele lat.
Oczywiście trudno powiedzieć, co będzie dalej, tak? Ja przecież nie prowadzę swojej praktyki od 100 lat, tak? <laughs> Natomiast te próby czasem się kończą powodzeniem, czasem się kończą niepowodzeniem. Wymaga to jednak bacznego przyglądania się i tu nie tylko lekarz, ale warto porozumieć się z bliskimi takiej osoby, której odstawiamy lek, z mężem, z żoną, z rodzicem, czasami z dzieckiem, po prostu uczulając tych bliskich na to, że właśnie popatrzcie, tutaj odstawiamy lek i bądźcie nieco, nieco bardziej uważni. Tak więc tak właśnie robimy, odstawiając leki przeciwpsychotyczne u pacjentów psychotycznych. Jeśli chodzi o tak zwane stabilizatory nastroju, czyli takie leki jak chociażby kwas walproinowy czy karbamazepina, to są leki, które stosujemy wieczorem i rano, czyli zazwyczaj 2 razy dziennie. I takie leki odstawiamy w ten sposób, że na przykład redukujemy dawkę leku o połowę. Możemy zacząć od redukcji wieczornej dawki leku o połowę, czyli na przykład jak przyjmuje pacjent depakinę, no to tam z 300 schodzimy do 150. Potem ograniczamy tą ranną dawkę również o połowę, a później zdejmujemy, najczęściej zdejmujemy wieczorną dawkę, a później dopiero na końcu zdejmujemy całą ranną dawkę. No ale może się też tak zdarzyć, jest taka taktyka, że jeżeli na przykład pacjent, on się na przykład gorzej czuje w ciągu dnia, a wieczorem to już się dobrze czuje, no to w ogóle zaczynamy od tego, żeby całkowicie zdjąć lek na wieczór, a bywa tak, że jeżeli na przykład może się bać bezsenności, a w dzień bardzo dobrze funkcjonuje, no to zdejmujemy mu całą poranną dawkę. Tutaj nie ma reguł. Ważne jednak, żeby nie zrobić tego od razu, tak? Żeby po prostu nie zdjąć tych powiedzmy 600 mg leku jednego dnia, żeby robić to w kilku, kilku krokach. Jeżeli lek bierzemy raz dziennie, takimi lekami są SSRI, tak? Czyli takie leki jak citalopram, escitalopram, fluoksetyna, fluoksamina. Wówczas lek zdejmujemy w ten sposób, że ograniczamy jego dawkę. Jeżeli lek jest w takiej kapsułce, to otwieramy, odsypujemy część tego leku. Jeżeli to jest tabletka, to kroimy tą tabletkę. Ja zazwyczaj proponuję, żeby lek przez kilka dni brać na przykład w połowie dawki, a potem całkowicie odstawić. Tu wyjątkiem jest paroksetyna, która rzeczywiście, której odstawianie nie jest dla pacjenta przyjemne. Takie gwałtowne odstawienie tego leku może powodować, że będą bóle głowy, stany lękowe, takie pacjenci mówią o takich trzaskach gdzieś tam w głowie odczuwanych. W związku z tym tu proponuję, żeby robić to wolniej, żeby ten proces trwał, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie, żeby pokroić na przykład ten lek na 4 części i tam powoli, powoli co kilka dni część tego leku odstawiać. No i w ten sposób odstawiamy leki takie jak SSRI.
Największy problem z odstawianiem benzodiazepin to są leki, jeżeli pacjent je długo bierze, jeżeli się od tych leków uzależni, no wówczas niestety jest poważny problem z odstawieniem tych leków. I w tym przypadku, odstawiając takie leki, wprowadzamy inny lek, który ma, że tak powiem, łagodzić skutki no, rzeczywiście pojawiania się zespołu abstynencyjnego po odstawieniu takiego leku, czyli na przykład ja wprowadzam kwas walproinowy, czasami pernazynę, to zależy od objawów występujących u pacjenta, a powoli ten lek, ta benzodiazepina jest odstawiana. Są lekarze, którzy mają taką taktykę, aby na przykład przez 100 dni odstawiać benzodiazepinę. To polega na tym, że się rozcieńcza lek na przykład w szklance wody i codziennie pacjent wypija o jedną łyżeczkę, tam jest 100 łyżeczek w tej szklance, o jedną łyżeczkę mniej. Tak? To jest taki długotrwały sposób odstawiania leku. Ja tego nie lubię, ponieważ to wymaga przepisywania tych benzodiazepin pacjentom, a takie przepisywanie pacjentom, którzy rzekomo odstawiają lek, no niestety często naraża nas na manipulacje ze strony niektórych pacjentów, którzy tak naprawdę mówią, że odstawiają, a tego leku wcale nie odstawiają. W związku z tym wolę ten lek odstawić w miarę szybko i zastąpić ten lek innymi lekami w jakiś sposób ten pacjent, żeby mniej cierpiał. Jeśli chodzi o stosowanie na przykład w zespołach abstynencyjnych relanium, to no, stosowane jest to w lecznictwie zamkniętym i tutaj decyzje należą do lekarzy, ale to relanium podawane jest wtedy najczęściej 4 razy po 10 mg w ciągu doby i zasada jest taka, żeby zdejmować mniej więcej co 5 mg, zaczynając zdejmowanie od tych dawek wieczornych, a na samym końcu jakby odstawiając tą dawkę poranną tego leku. Ale to, tak jak mówię, odstawianie leku w warunkach szpitalnych. Rzeczywiście, jeżeli ktoś ma duże dawki leków, przyjmuje duże dawki leków, jeżeli to są silnie działające leki, to wówczas może się okazać, że takie właśnie odstawianie będzie korzystne w warunkach oddziału szpitalnego bądź oddziału dziennego, o czym wcześniej mówiłem. Pacjent nie musi chodzić, nie musi leżeć w szpitalu w oddziale zamkniętym. Pacjent, który dochodzi do zdrowia, może przychodzić codziennie przez jakiś czas do szpitala na oddział dzienny i w takich warunkach może następować odstawianie. I na koniec taka uwaga, też uwaga do innych lekarzy. Moja rada, żeby jeżeli pacjent bierze kilka leków i decydujemy się z jakichś powodów, żeby odstawić tych kilka leków, bo na przykład pacjent musi mieć te leki odstawione, bo szykuje się do zabiegu operacyjnego, bądź pojawiły się tam jakieś inne okoliczności, że tak powiem, zdrowotne, które powodują, że trzeba te leki odstawić, żeby odstawiać po kolei po jednym leku, tak, żeby nie robić tak, że się odstawi wszystko, tak, ponieważ może się okazać, że na przykład podczas takiego powolnego odstawiania pacjent zauważy, że okej, odstawienie tego leku nie spowodowało żadnego problemu, ale na przykład odstawienie tego drugiego leku już wywołuje problem. Jak odstawimy wszystkie i pacjent się źle czuje, to tak naprawdę nie wiemy, czy jemu brakuje leku A, leku B czy leku C. Tak? Tak więc róbmy to po kolei. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Dziękuję i jeszcze raz proszę o subskrybowanie kanału, o komentowanie, o lajkowanie, jeżeli jest taka możliwość, udostępnianie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.